Witam, nazywam się Michał Piotrkowicz i witam na swoim kanale. Dzisiaj odpowiadam na pytania internautów, swoich uczniów, rodziców w szatni, których dzieci ćwiczą. <laughs> Okej, różnych osób. W każdym razie tyczące się szeroko pojętego karate. No i co my tu mamy? Czy możliwa jest degradacja? O, iście. Czy możliwa jest degradacja stopnia? No i teraz tak, znowu to jest temat w pewnym sensie kontrowersyjny, bo jest tak, to się regularnie zdarza, że ludzie bez żadnej, że tak powiem, etyki zawodowej, czy moim zdaniem bez też odpowiedniego wychowania, bo to naprawdę nie jest w duchu karate, żeby podważać stopnie, decydować, który styl jest jaki i tak dalej. Ja już myślałem, że jako dyscyplina z tego wyrośliśmy, ale mam nawet przykłady sprzed paru lat, że ktoś tam komuś odebrał stopnie z, nie wiem, z ramienia jakiejś tam federacji, nie? Albo że jakiś mistrz był rozżalony, więc stwierdził, że on już nie jest moim uczniem, on nie posiada żadnego stopnia, nigdy go tu nie było i tak dalej. Albo nie wiem, ktoś, to najróżniejsze rzeczy. Słuchajcie, to jest tak, no dobra, jeśli ktoś ćwiczy jakiś bardzo różniącą się sztukę walki od tego karate, które wy potencjalnie ćwiczycie, no to no nie, no jak przerzucam się z, wiecie, z kung fu na karate albo z judo na karate, to nie mam dalej czarnego pasa, nie? Ale jak to są style w karate i wszędzie są te same kopnięcia, uderzenia, bloki i tak dalej, tylko to się różni tam kata, a też jest tak, że są organizacje w obrębie jednego stylu, że jest, nie wiem, 70 różnych organizacji zrzeszających karateków z Kyokushinu albo z Shotokanu, bo to takie popularniejsze style i oni nie uznają sobie stopni nawzajem, to jest głupota, to jest ten. Degradacja to też jest takie śmieszne trochę moim zdaniem i jakby Hanshi, czyli prywatnie mój ojciec, tutaj szef i założyciel klubu Warszawskie Centrum Karate i również szkoły samurajów i no, Też jest tego samego zdania, że jeśli ktoś przychodzi i się uczył tego karate u kogoś innego, to my uznajemy jego stopień, tylko po prostu on poćwiczy sobie tyle, żeby spełnić nasze kryteria, że to rzeczywiście będzie czarny pas, albo rzeczywiście, że to będzie jakiś tam stopień Q, dobra, i następny już stopień zda według naszych kryteriów, ale wszystko do tego stopnia to on będzie musiał tam wchłonąć jakby i zapamiętać i się nauczyć, czyli całą różnicę między jego stylem bazowym a naszym będzie musiał uzupełnić, zanim zda na następny stopień, czyli de facto on się nauczy tego, ale nikt go drugi raz nie egzaminuje. I tak samo mój ojciec nigdy nie odebrał nikomu czarnego pasa, bo w momencie jak go nadawał, to ta osoba zasługiwała na ten stopień. Tak samo stopnie Q. I jak ktoś czuje potem, że ma przerwę w treningu i nie zasługuje na ten stopień, to niech sobie, kurde, jak bardzo chce, to założy ten biały pas i odwali ten cały cyrk i stanie w tym jako ostatni w szeregu i dopiero jak się poczuje pewnie, to potem wyciągnie z szafy ten czarny pas i go założy wreszcie. Ok? I tyle. Ale może równie dobrze od razu go założyć, potraktować to troszeczkę w ten sposób, że kurna, był czas, że to nie było na wyrost, że ja miałem czarny pas i czułem, że mam czarny pas i że coś umiem. No i teraz się powstydzę, bo kurna rozciągnięcie nie to, bo siła nie ta, bo kondycja nie ta, bo umiejętności w walce, bo zardzewiałem, zgrzybiałem i tak dalej, nie? Ale założę to, żeby się wstydzić i żeby mnie to motywowało. Bo byłem dobry, a już nie jestem tak dobry, nie? I żebym wiedział, że potrafię być dobry, że kiedyś to osiągnąłem, to osiągnę to teraz drugi raz. I to jest ta, wiecie, niezgoda i złość sportowca, jak to zwał, tak zwał człowiek, ale dlatego nie powinno się ludziom odbierać stopni, bo to ich downgrade'uje, to ich gnoi psychicznie. Okay? I tak samo dlatego nie powinno się, zdaniem moim i mojego ojca, nie uznawać stopni. Okej, ktoś ćwiczył jakiś styl karate, który trąci trochę myszką, u gościa, który na przykład przepuszczał tam ich trochę tak, przymrużył oko, ale to nie jest wcale łatwe ani być trenerem, ani na przykład taką osobę, która chce zdawać na stopnie, jej tam powiedzieć, że słuchaj, jeszcze powinieneś poćwiczyć z pół roku. Okay? To nie jest takie proste. Wiele osób nie lubi mojego ojca, bo nie wiem, oblał ich na jakimś egzaminie, bo im powiedział, że dane wykonanie w kata na turnieju było złe, albo bo opieprzył jakiegoś sędziego, który sobie to zapamiętał, a przecież on miał już, nie wiem, drugi dan, nie?
Takie jest życie, ok? Ale jednocześnie, jeśli ktoś zasłużył według jakiegoś senseja, gdzie uczenie ludzi jest naprawdę trudne i ktoś założył mu ten czarny pas, podpisał ten certyfikat i tak dalej, to nawet jak to było trochę na wyrost, to niech on poćwiczy, spełni kryteria i niech ma według mnie ten czarny pas. Taką tu mamy filozofię i myślę, że to jest ok. Jeśli chodzi o degradację, to tak jak mówiłem, jest to ogólnie możliwe. Myślę, że to jest nieuczciwe i nie fair. Myślę, że nieuznawanie nawet stopni przez jakieś tam federacje też nie jest w porządku. Że ja muszę jakoś tutaj mam na przykład piąty dan, a idę gdzieś tam i mi mówią, że mam pierwszy dan. No brawo, nie ma jak to upokorzenie. I małostkowość osób, które wprowadzają takie rzeczy. Świetnie, po prostu świetnie. Ja naprawdę myślałem, że z tego generalnie ten świat sztuk walk wyrósł, ale to się okazuje, że plemienność i jakiś taki szowinizm ma się dobrze u niektórych. No. No dobra, no to tyle na dzisiaj. I tak, degradacja jest możliwa, aczkolwiek ja nikogo nie zdegraduję. I mój ojciec pewnie już też nie. Nigdy. I mamy to za dobrą monetę. I raczej unikajcie ludzi, którzy robią takie rzeczy. Tak bym powiedział. A, jeszcze tak tytułem tutaj sprostowania. Słuchajcie, może są jednak wyjątkowe sytuacje, w których degradacja czy odebranie stopnia jest ok. Wiecie, bo to jest tak, że ktoś za zasługi nadał Wałęsie czarny pas w karate, nie? Kiedyś. I w ten sposób wielu różnych polityków, VIP-ów i oficjeli ma jakieś stopnie. To nie są normalne stopnie, one są tak nadane przez jakąś federację za zasługi w ogóle dla ludzkości. Nie wiem, kto to wymyślił, ja osobiście jestem przeciwnikiem, moim zdaniem nie powinno wieszać się tego i tak już wyświechtanego czarnego pasa ludziom, owijać ich tym, bo on, nie wiem, walczył z komunizmem, albo bo jest moim ulubionym prezydentem, albo bo zrobił to, co do niego należy i trochę kasy poszło na sport. No naprawdę nie. On jest w pracy, nie? Okej? I tyle. W każdym razie była taka sytuacja, że niejaki Władimir Putin, cóż, tak jak zyskał jakieś tam stopnie w ten sposób od Światowej Federacji Judo, Taekwondo i tak dalej, to cofnęli mu to wszystko. To może, okej, jak toczysz wojnę w innym kraju i mówisz bzdury, że w zasadzie ten kraj sam się prosił i że to ty jesteś biedny i robisz takie rzeczy, że jesteś zagrożeniem dla generalnie jakiegoś statusu quo, który sprawił, że na przykład w Europie nie było wojny, no to powinno się ciebie zdegradować. In the first place nie powinno ci się dać tych stopni, przynajmniej w sztukach walki, których nie trenowałeś nigdy, to na pewno, ale jeśli ci przysługiwały takie zaszczyty, to powinno ci się je odebrać, bo chociaż to jest symboliczne, to na to zasługujesz. Akurat tutaj tak. No, ale raczej nikt tutaj oglądający ten mój kanał nie zostanie tyranem, więc przynajmniej mam nadzieję. Więc to dość egzotyczne. Do zobaczenia.